Witam, nazywam się Walter Veith, mam wiadomość dla Polaków. Zgodnie z moją obietnicą złożoną lata temu powróciłem, aby być błogosławieństwem dla polskiego adwentyzmu w Polsce. W tym celu ponownie skontaktowałem się z Beniaminem Zabojem, wiernym wyznawcą adwentyzmu dnia siódmego w niedzielę. Nie, tak naprawdę beszta on tę bezcenną wiarę i dlatego pierwszą rzeczą, jaką musicie zrobić, to nigdy nie oglądać jego filmów. W przeciwnym razie możecie przestać wierzyć, że Ellen Gould White była prawdziwym prorokiem i dojdziecie do absurdalnego, wysoce heretyckiego, przerażającego, bezbożnego, wynaturzonego i zbrodniczego wniosku, że możecie jeść mięso. Zapytacie, czy nie jest moralnie uprawomocnione, by jeść mięso? Oczywiście, że nie. Czy wiecie, kto jeszcze jadł mięso? Dokładnie tak, Jodasz podczas ostatniej wieczerzy. Obala to cały nieadwentyzm, który ma czelność domagać się swojego istnienia w Polsce. Więc jak widzicie, Biblia nie daje żadnego kompromisu wobec spożywania mięsa. Otrzymałem jednak wiadomości od ludzi, którzy pytali mnie. Prawo mojżeszowe nie zabrania spożywania wszelkiego mięsa, mogę więc spożywać drob, tylko spróbuj, ja osobiście wymierzę ci pokutę tak, że będziesz jadł mannę do końca życia. Pozwól, że wprowadzę cię w świat logicznego myślenia, ponieważ Ellen White jest prorokiem. Nie jesz mięsa, a jeżeli zjesz, nie nazywaj się wyznawcą Jezusa. Jezus nigdy nie zjadł drobio, zjadł tylko rybę. Szczęśliwie był to rzadki gatunek ryby glonowej, która z powodu swojej specyficznej diety została policzona przez Boga nie jako mięso, ale roślina. Dzięki temu dziś wegetarianie mogą być zbawieni.
And come up with a majority of wrong doctrine. Now, one of the things that this wrong doctrine is taught is that Christians have to observe the Sabbath. This has been pretty popular online as well, surprisingly. So a lot of people are trying to say that you have to observe Saturday. Okay, don't go to Sunday. You gotta go to Saturday. Surprisingly, there's still this teaching going around that if you go to church on Sunday, you're observing the mark of the beast. Surprisingly, there's still stuff like that going around online. So I know a lot of Seventh-day Adventists, they retracted saying that because that was just too controversial. But they used to say that, that you're that all of you got six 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 today, okay? So I'm very sorry, you're all going to burn in hell, all right?
Wygląda na to, że jacyś heretycy powodują problemy techniczne. Szczęśliwie mój Windows posiada tryb szabatu. Niestety wówczas nie pracuje on w niedzielę, więc musimy się śpieszyć. Wróćmy jednak do naszego wykładu. Jak widzicie tutaj, supremacja adwentyzmu jest nieunikniona. Wypływa to z ukrytej symboliki, w której gest tutaj prezentowany jest oznaką odpocznienia, gdy wyczerpał się limit kroków podczas szabatu, a dwoje podróżnych znajduje się w stanie koniecznej koszernej drogi.
Walić to, najwyraźniej macie tutaj dużo świadków Jehowy. Wygląda na to, że ten kraj pogrążony jest w absolutnym duchowym chaosie. Dosyć tego, konieczna jest duchowa walka o naród polski, w tym celowe.
Walka duchowa, walka duchowa. Ta wierzący muszą powstać i bronić wiary, ocknąć się w wierności i zacząć walczyć. Wierzący muszą powstać i bronić wiary, ocknąć się w wierności i zacząć walczyć.
Po prostu ignorujcie ten syf i skupcie się na tym, co istotne. Sędem jest, adwentyzm jest prawdziwą wiarą przepowiedzianą przez Biblię. Do następnego razu Polacy, wierni obywatele zaboru pruskiego, dam wam więcej rad jak ozdrowić wasz kraj, gdy tylko pokonam potencjalną śmierć ze starości. Amen.